Dzień dobry. W dzisiejszym wydaniu wiadomości. Czy czeka nas lockdown na Boże Narodzenie? Nie żyje kardynał Gulbinowicz. Nowy poseł w Konfederacji. Czy czeka nas lockdown na Boże Narodzenie? Dużo Polaków poważnie obawia się powtórki obostrzeń z wiosny, co jednak oznaczałoby pozbawienie nas kolejnych świąt przez rząd PiS. Minister zdrowia Adam Niedzielski w dzienniku Gazecie Prawnej odpowiedział na kilka pytań odnośnie kolejnych kroków w walce z epidemią. Zapytany, czy tak jak ostatnio o lockdownie dowiemy się dopiero na Wigilię, odpowiedział: Co do Wszystkich Świętych podjęliśmy słuszną decyzję. Nie mamy dziś eskalacji zakażeń. Można dyskutować oczywiście o dniu, w którym ją ogłosiliśmy, ale oceniamy po efektach. 2 tygodnie po Wszystkich Świętych nie ma skoku zakażeń. W epidemii nie ma prostych decyzji. Zapytany wprost o lockdown na Wigilię odpowiedział: Byłem zwolennikiem ustalenia sztywnych kryteriów, żebyśmy wszyscy wiedzieli, co nas czeka. Ale to nie jest tak, że będziemy podejmować decyzje tylko na podstawie dziennej liczby zakażeń czy zachorowań. Przy zajętej w pełni infrastrukturze nawet średnia liczba zachorowań dziennie, powiedzmy 10 tysięcy, może być sporym problemem. Miejmy nadzieję, że wszystko skończy się dobrze i nie będziemy cierpieć ponownie przez decyzję rządu. Nie żyje kardynał Gulbinowicz. Jak podaje Konferencja Episkopatu Polski, kardynał Gulbinowicz zmarł przed południem. Duchowny zmarł w szpitalu we Wrocławiu przy ulicy Kamieńskiego, gdzie przebywał od około 10 dni. W ostatnich dniach życia był nieprzytomny. Do placówki trafił po nagłym zasłabnięciu. Przyczynę śmierci kardynała podaje w rozmowie z se.pl dyrektor szpitala profesor Wojciech Witkiewicz. Przyczyną jego śmierci była niewydolność oddechowo-krążeniowa, która wynikała z bardzo ostrego zapalenia płuc. W piątek nuncjatura apostolska wydała komunikat w sprawie zmarłego kapłana. W wyniku przeprowadzenia dochodzenia w sprawie oskarżeń wysuwanych pod adresem kardynała Henryka Gulbinowicza oraz po przeanalizowaniu innych zarzutów dotyczących kardynała, Stolica Apostolska podjęła w stosunku do niego decyzję o zakazie uczestnictwa w jakichkolwiek celebracjach lub spotkaniach publicznych oraz używania insygniów biskupich, czytamy w dokumencie. Hierarcha został też pozbawiony prawa do nabożeństwa pogrzebowego w katedrze i pochówku w niej. Nowy poseł w Konfederacji? Poseł na Sejm RP z ramienia PiS Paweł Lisiecki na swoim Twitterze krótko skomentował obecne działania rządu. Trzeba odejść od polityki dawania pieniędzy z budżetu państwa w stronę niezabierania pieniędzy z rynku do budżetu państwa. Pieniądze są własnością tych, którzy je zarabiają, a państwo za pomocą pieniędzy z podatków wykonuje tylko niektóre usługi, np. zapewnienie bezpieczeństwa. Podsumował to poseł Konfederacji Jacek Wilk. Witamy w Konfederacji, oby więcej takich synów marnotrawnych.
Cóż, PiS coraz bardziej zraża do siebie nie tylko wyborców, ale też polityków. Ale czy taki transfer sejmowy jest możliwy? Paweł Lisiecki swoją karierę polityczną rozpoczynał w Unii Polityki Realnej Janusza Korwin-Mikkego, z którą był związany do 2005 roku. Wówczas wstąpił do Prawa i Sprawiedliwości, z list którego po raz pierwszy startował już w 2002 roku.